W dzisiejszym dniu była przeprowadzona akcja Alarm przeciwpożarowy szkoły. To były próbne ćwiczenia. Na miejsce udały się dwie jednostki ze Straży Pożarnej w składzie dwóch zastępów. Przed przybyciem zastępów PSP została przeprowadzona ewakuacja szkoły przy pomocy władz szkoły. Dzieci, jak i kadra szkoły zostały ewakuowane w niepełnym składzie. Dostaliśmy informację, że jedna z klas została w budynku szkoły. Po przyjeździe zastępów do szkoły nastąpiło rozpoznanie sytuacji. Dowódca zlecił prowadzenie linii gaśniczej do budynku, gdzie powstał pożar. Pożar został zlokalizowany, następnie zostały przeszukane pomieszczenia, gdzie odnalazła się klasa, która została w środku. Nastąpiła ewakuacja tej klasy przy pomocy drabiny SD37, akurat to była jedna osoba. Pozostałe osoby zostały ewakuowane klatką schodową. Na tym działania PSP zostały zakończone.